Wymontujemy tą płytkę sobie. I jeszcze tutaj jakiś kabelek. Nie kabelek, taśma. Tutaj został ostatni. Ostatni. Czy to jeszcze ma zwarcie? Jeszcze jest zwarcie, więc ostatni. Teraz. Tutaj jakiś śmieszny. O, jest. Jest wymontowana płyta cała tutaj z tym kontrolerem. Yeah. No to witam ponownie w materiale z tym magnetowidem laptopowym. Muszę dograć odcinek, dlatego że było sporo komentarzy, że Daniel, zbyt po łebkach pojechałeś z tym tematem i musisz tutaj troszeczkę bardziej się postarać. Więc tutaj jestem zgodnie z waszymi oczekiwaniami, z waszymi prośbami, bo co jak co, ale was tutaj najbardziej na tym kanale szanuję, czyli moich widzów i komentujących. I tak, tutaj najbardziej podlajkowany komentarz był szanownego pana Rubensa, wypunktował mi kilka rzeczy i teraz pokrótce w teorii powiem, jaki był mój tok myślenia zgodny z moim doświadczeniem, który może wam słabo zaprezentowałem. Chyba. I tak, wlutowałem się bezpośrednio na nogi stabilizatora, jeśli to stabilizator jest uszkodzony i powiedzmy lekko przywiera, to będzie obciążenie dla układu i pobór prądu będzie większy niż deklarowany. Oczywiście tylko z doświadczenia z stabilizatorami i z termowizją, patrząc, podłączając napięcie na wyjście, to widziałem, że ten układ się nie grzeje mocniej, więc nie pobiera prądu z mojego zasilacza, a nawet pobór na głównej linii, jak widzieliście, zmalał. Zmalał, stabilizator się nie grzał mocniej, a grzała się dioda i ten nasz układ. Więc chciałem go wylutować, ale to jest też taki eksponacik, że za bardzo nie chcę tam grzebać. Chcę zostawić jak najwięcej rzeczy nieruszonych. Mógłbym to wylutować, chciałem to zrobić, ale myślę, dobra, wylutuję to, bo widzę, że ten układ jest na 99,9% dobry, ten stabilizator, a ma zbyt duży pobór po prostu i przywiera, bo ma zbyt małą wydajność. Drugi punkt. Jeśli już się wlutowałeś, to trzeba by było wylutować MCU i by było wiadomo, czy pobór prądu spadnie. Czy mogłem wylutować ten układ, żeby sprawdzić na pewno? Okej, to wtedy bym musiał go wylutować i podłączyć się bezpośrednio na niego, albo sprawdzić. Dobra, spójrzcie na mój tok rozumowania. Też były jakieś troszeczkę dziwne komentarze, dziwne, trochę rozsądne, troszeczkę mniej rozsądne, w rozumieniu takim, że tu mamy ten regulator, który jest zasilany przez główną linię 9,6 V i nam tutaj daje 5,6 V, gdzie już tutaj mamy napisane, ile tam przy Podliczając spadki napięć 5,4 V. I tutaj mamy trzy diody. Ta pierwsza dioda idzie przez dwa rezystory 100 kOhm i 47 kOhm i niby zasila, zgodnie z niektórymi komentarzami, ten układ. Natomiast nie na samym układzie widzicie, że tu jest tak naprawdę 0 V, tutaj też jest 0 V i tutaj nam za bardzo tego układu nie zasila. Kolejna dioda idzie przez detektor napięcia i on sobie ujdzie tutaj przez rezystor 4,7 kOhm tutaj. I tu rzeczywiście ma się pojawić 4,7 V. I jeszcze sobie idzie gdzieś tutaj na V-detect jeszcze inny. Coś ta linia jeszcze też może być uszkodzona, powiedzmy. Ale tutaj mamy jeszcze jedną diodę, która rzeczywiście była naszą diodą. 1902, która się grzała. Tutaj chyba była podwójna, znaczy to jest podwójna dioda, ale zaraz wam pokażę, bo <laughs> schemat ten troszeczkę się różni od tego, co jest na płycie głównej. I tutaj mało osób, albo bardzo mało osób zauważyło, że tutaj jest takie coś jak A5V i to oznacza, że jest stosowane w kilku miejscach i przede wszystkim jest stosowane bezpośrednio na nogę numer 24 tego układu, który nam się grzał. I jak widzieliśmy, ta dioda, tam jest podwójna dioda, ale ona się grzała bardzo mocno i się grzał nam ten sam układ. Co oznacza, że za tą diodą jeszcze jest niższy spadek napięcia i już Wam pokazuję. No i tak, tu jest ten nasz układ, który jest niby uszkodzony w moim mniemaniu, a tu jest ta dioda, która go zasila. Jak widzicie, to się troszeczkę różni z board view, który jest w tym schemacie, bo tutaj mamy jakieś dwie diody, tu jest jedna i jeszcze w innym rozkładzie, bo tam jeśli popatrzymy na polaryzację tych diod wbudowanych, to one są, tu jest plus, a tu minus jakby przewodzące, w tą stronę powinno przewodzić, a tu jest, okazuje się, że w tym kierunku tutaj jest przewodzenie. Widzicie? 0,5 przewodzi, tutaj przewodzi, a tu jest zaporowo. Więc na tą nóżkę wchodzi nam napięcie ze stabilizatora, czyli te 5-6 V powinno wchodzić i tu nam wychodzi. Tutaj wychodzi nam ta jedna noga, która gdzieś tam sobie idzie, a bo tu jeszcze jest rezystor, tu jest dopiero przelotka, a tutaj już mamy od razu przelotkę i to sobie idzie na nogę numer 24, jak tam widzieliście, i to jest tutaj, w tym miejscu i jak widzicie, to się łączy bezpośrednio, bez żadnego rezystora, bezpośrednio tutaj. I teraz będzie już tutaj inny spadek. Jak wtedy patrzyliśmy na stabilizatorze, to było 0,6 około, tutaj 0,6, natomiast za diodą na obciążeniu przez ten układ już mamy 300 na zasilaniu. Spójrzmy na podpunkty. Trzeci punkt. Jak widać na tym kawałku schematu, który zamieściłem trzy nogi, może to jest zwiększony pobór prądu. No to już widzimy od razu, że to jest te rozgałęzienie. To jest numer noga 24, to jest VCC, to jest zasilanie. Tutaj nie ma innego zasilania jakby standby'owego, jeszcze innego, czasami jest kilka zasilań. Tutaj jest też 57, 56 noga VCC, no ale to jest w rozumieniu to samo. No ale to jest zasilane układem, który ma wydajność prądową 40 mA. I to jest tak, to ja rozumiem, o co tutaj wam chodzi, tak, że to jest na przykład tutaj numer piąty punkt. Porzucić kamerę termowizyjną na rzecz schematu, który kupiłeś, obejrzyj sobie na moim kanale i naprawiał pan oscyloskop Hamek, pozwolił, że go się bardzo grzał, także aż przydał napięcie w jego zasilaniu, to nie był on uszkodzony i był sprawny w 100%. Tak, jeśli mówimy o stabilizatorach, jeśli mówimy o jakichś driverach, jakichś drymosach, przetwornicy 3,5 V, że ona się grzeje, ale ona tworzy te zasilanie i zasila na przykład LDO, liniowy stabilizator, który jest w niej wbudowany, jest przeciążony, to ona się grzeje. Natomiast mikroprocesory, one działają troszeczkę, troszeczkę inaczej. One głównie bazują na tym, że piny zwierają do masy. Open Collector. Działają na zasadzie Open Collectora. Oczywiście mają tam jakieś generatory PWM, jakieś konwertery digital to analog i analog to digital i jeszcze mają linie danych, które są podciągnięte zewnętrznym zasilaniem przez linię pull-up. No jeśli linia komunikacyjna jest przeciążona, to nic z tego. On jest podciągnięty rezystorem pull-up zewnętrznym zasilaniem. Nie powinien się grzać. Jeśli PWM jest przeciążony, no to jest przeciążony i tam to ma bardzo małą wydajność prądową, że jak zewrze się bateryjkę RTC, no to się ta bateryjka nie nagrzeje. Bo to, no, ma te generatory i te rzeczy to mają bardzo małą wydajność prądową, więc jeśli je się obciąży na zwarciu, to nic tam się nie będzie działo. A wszystkie inne wyjścia open collector, no to jeśli tam jest zwarcie, no to whatever. Tutaj jest naprawdę mało rzeczy, które przy standby'u, niewłączonym urządzeniu tym bardziej, nie powinien się grzać. Oczywiście to jest stary sprzęt i on ma jakieś wbudowane drivery, jak widzieliśmy w jego opisie, że ma jakieś tam drivery wbudowane, ale pamiętajcie, to jest standby. Standby, czyli te drivery nie zostały uruchomione. Dopiero rozumiem, że jeśli jego zwarcie byłoby, jeśli by się przegrzewał i byłoby coś, jakieś wyjście zwarte tych driverów czy czegoś, po naciśnięciu włącznika. Wtedy program uruchomi te drivery wbudowane i to zacznie się grzać. Ale nie przy standby'u. Nie przy standby'u. Ludzie! Oczywiście, mogę się mylić. A tym bardziej, że naprawiam taki bardzo stary sprzęt tak naprawdę trzeci, czwarty raz, tak? Dobra, to mamy. Czwarty punkt pominąłem. Czy nie zastanowi się fakt, że pobór prądu to 70 mA, a poleciał bezpiecznik 2 A Naprawdę, że nie widzisz w tym kupy. No i mówiłem, że ten układ steruje ekranikiem. Tamten bezpiecznik zasila coś w ekraniku. I jest bardzo prawdopodobne, że coś tam się mogło uszkodzić. Ale jeśli nie dostaniemy tego układu, to sprzęt idzie do kosza. Tam dalsza usterka no, na razie nas nie interesuje. I ten film chciałem wrzucić, żeby już coś było wiadomo o tym układzie. Żebyśmy już go wiadomo, czy go dostaniemy, czy go nie dostaniemy. I jak tu na przykład napisał, też dużo ludzi, widzów napisało, że to ma wbudowaną pamięć, która jest programowalna tylko raz w fabryce i koniec, i koniec. To więc ten sprzęt idzie do kosza. Jest bardzo prawdopodobne, że coś w ekraniku uszkodziło i bezpiecznik zasilanie, jak i sam układ. Ale bez wymiany tego układu to dalsza naprawa nie ma totalnego sensu. W urządzeniu może być kilka usterek. Wniosek na pewno jest uszkodzony MCU może być prawdziwy, na tym etapie nie dałbym za to głowy. 70 mA, 40 mA. Dobra, to sobie jeszcze zobaczymy. No tak, no te układy też, tak jak mówiłem, że to i to też tworzy jakiś pogląd, że się uszkodziło coś w ekraniku. Może to za słabo pokazałem, ale to miałem na myśli. <laughs> To jak widzieliście, sprzęt podłączyłem, dokładnie się wlutowałem za diodą, czyli dioda dostaje te napięcie 5,6 V, a dokładnie 5,4 V, wliczając spadki, ta dioda D1902 i to jest chyba wspólna D19, a to są takie trzy diody pojedyncze, to w ogóle tu mamy podwójną jedną, się różni, kurde, ten schemat. I wychodzi tutaj 5 V, wchodzi na nogę 24 i wliczając spadek na diodzie dostaje ten układ 4,7 V w tym miejscu, więc podniesiemy napięcie do napięcia 4,7 V i zobaczymy, czy będzie grzał się tylko ten układ MCU, który, jak powiedziałem, nie powinien w standby'u się grzać, dlatego że nie jest uruchomiony i te drivery, nawet gdyby były przeciążone, to one nie działają teraz, bo nie ma włącznika naciśniętego, więc to nie powinno tam się nic grzać w tym stanie. Dodajemy 4,7 V, pyk, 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 jak tam pobór. No, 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 wszystko ok, wszystko ok. Już nam się tutaj układzik powoli zaczyna grzać. Widzimy, nam się grzeje tylko układ. Pobór jest 80 mili, 79 mA, gdzie nasz stabilizator ma wydajność prądową maksymalną 40 mA, więc to jest dwa razy więcej. Pobiera sam układ MCU, mikrokontroler sam pobiera dwa razy więcej niż stabilizator, który zasila go i jeszcze coś innego jest w stanie dać. Więc to jest oczywista oczywistość, że on jest uszkodzony.
Tym bardziej, że to jest w stand-by'u. <laughs> Powtórzę się kolejny raz. To nie jest regulator napięcia. Ten MCU nie jest regulatorem napięcia i on, że ma obciążone wyjście, to za wiele to nie znaczy dla niego w tym stanie włączenia, załączenia i jest na pewno uszkodzony. Ale okej, wylutujemy go jeszcze. Jeszcze go wylutujemy i zobaczymy, czy coś, ta linia jeszcze będzie miała jakieś obciążenie. Dobrze, lecimy dalej. Jeszcze zanim go wylutuję, to chciałem wam zwrócić uwagę na pewną ciekawą rzecz, że gdzie jest jedynka w tym układzie? Gdzie jest pierwsza noga? Każdy, który naprawia teraz laptopy i wymienia KBC, to by powiedział, że tutaj gdzie jest te mniejsze kółeczko, bo są dwa kółeczka zwykle, jedno jest duże, a drugie jest małe, tylko każdy powiedział, że tutaj jest jedynka. Natomiast nie, tutaj musimy sprawdzać na rogi i róg, który jest przycięty, jest jedynką, czyli tutaj jest jedynka, tu mamy nawet namalowane, nadrukowane, że to jest szesnastka, czyli jedynka jest tutaj, nie tutaj, gdzie kropka. Taka ciekawostka. Dobra, robimy wyjazd z układem. No dobra, dobrzy ludzie, układ jest wylutowany, tak jak mnie o to prosiliście. I teraz sprawdzamy dokładnie tą samą linię, jaki jest spadek napięcia. Wtedy było 0,03 z czymś, czyli 85 ohmów. Teraz mamy, patrzę pierwszy raz, masa na masie,
Tego nikt się nie spodziewał!
powyżej skali widzieliście.
Byli w totalnym szoku!
Okej. No przepraszam was z góry, że z doświadczenia po prostu wiedziałem, że to jest uszkodzone i <laughs> nie ma opcji, żeby to nie było uszkodzone. Tudzież oczywiście zapewne jest jeszcze usterka bardzo możliwa przez ten bezpiecznik 2-amperowy, który się uszkodził, że układ, którym sterował ten układzik gdzieś tam w ekraniku może być uszkodzony, czy ta tasiemka, ale bardziej prawdopodobnie jakiś układ skalujący może być jeszcze uszkodzony. Ale jeśli tego nie dostaniemy, to ten sprzęt nas już w ogóle nie interesuje w żaden sposób. Szanuję opinie krytyczne. Bardzo bym prosił po prostu, żeby jak najdalej odsuwać się od tej starej mentalności elektrodowej, gdzie piszemy coś tak z przytupem, żeby troszeczkę kogoś tam zabolało. Staram się przekazywać i budować przyjazną sobie atmosferę, przyjazne podejście do ludzi, którzy na przykład zaczynają elektronikę, nie od razu się tam tyrać. No i tyle, po prostu bądźmy milsi dla siebie i bierzmy krytykę do siebie, krytykę techniczną, a personalną zostawmy sobie gdzieś tam w plecach. Mówię to odnośnie wszystkich komentarzy i takich Bardziej personalnych, bo tutaj ten komentarz kolegi po fachu Rubensa był w porządku. Okej, niestety za wcześnie wyciągnąłeś wnioski. Nie no, raczej za wcześnie może nie. <laughs> Jednak układ jest uszkodzony na pewno. Po prostu nie chciałem w tej płycie bezsensownie grzebać, bo to jest jednak no, taki eksponacik, to wszystko teraz wylutowując, robić bałagan, topnik. Pady nie są lakierowane. Nowa technologia przewiduje dwa typu solder maski na padach. Albo wokół pada, albo no też można zostawiać ten pad, aby spoina otulała pad i to jest niedobre, bo pad się wyrywa. I tu jest tak właśnie w tej starej technologii, że te pady są zostawiane gołe, jest tylko klej z dołu, który bardzo łatwo te pady się od niego odklejają i latają wszędzie, to puchnie ta płyta główna, więc dodatkowa robota, która jest niepotrzebna, staramy się jej unikać, bo te PCB dużo, <laughs> dużo nie wytrzymają, są mało odporne na temperatury i staramy się takich rzeczy niepotrzebnych nie robić. Ale oczywiście ten układ trzeba było wylutować, ale jeśli go nie znajdziemy, no to ten układ tutaj na eksponacie słabo, nie? Rozumiem jak najbardziej waszą krytykę. Oczywiście. Dlatego jest ten film, żeby dopełnić poprzedni film, czego tam w nim brakowało. Ręka na zgodę i lecimy dalej. Hej! A, jeszcze z ekipy, z którymi współpracuję, czyli tak. Jeśli macie jakiegoś laptopa do naprawy lub inną podobną elektronikę, to formularz zgłoszeniowy jest pod każdym filmem w opisie. Jeśli chcecie kupić komputer, laptop i te sprawy, to Komputronik, tam wbijajcie. Jeśli chcecie mebelki, tak jak tutaj, to Elzap, tam zapraszam po te wszystkie meble i fotele warsztatowe, biurowe. TME, tam kupicie części elektroniczne do waszych sprzętów. I tyle! Cześć, pozdrawiam was serdecznie i ciepło.